Centralnie, nie? I tego, nie? No, centralnie tego, nie? No. Dobrze jest, jest dobrze dzisiaj, nie? Elegancko, nie? No, zobacz tego typa, nie? Ej, typie! Podejdź na chwilę. Która godzina jest? Ciszej. Zmykaj. Widzisz, tak to się robi, kurwa. Ja robię. Kurwa, rejon jest nasz, nie? Centralnie ci mówię, nie? No i tego. A zobacz tego, nie? Ej, typie! O na chwilę. A skąd ty jesteś? Aha! No to idź, zmykaj. Chłopie, to jest nasz rejon. Centralnie ci mówię, nie? Ty zobacz tego typa, nie? No, tak to się robi, nie? Dobra, ty dawaj, skoczymy do tego, nie? Na rejwir tam, pod tamten sklep, jakieś piwko sobie strzelimy u Bogusia, nie? I sobie gdzieś tam pójdziemy. No, dobra, dawaj, lecimy.